No elo byczki i wariaty, ogólnie to chciałem powiedzieć, że jestem upośledzony na łeb i ten odcinek, co macie teraz oglądać, to powinien pojawić się wcześniej, ale nie wiem dlaczego, ale go nie wrzuciłem i tylko go usunąłem i dałem do... No nieważne, już zapraszam do oglądania, jestem idiotą. Hello, hello 320, ja jestem Karciak i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft z modami na moim kanale i moi drodzy, muszę wam powiedzieć, że troszkę się zmieniło. Zresztą sami zobaczcie. Dokładnie tak, tyle zrobiłem, udało mi się to zrobić wczoraj, nie nagrałem tego, dlaczego, już wam tłumaczę, ponieważ nie chciało mi się montować, tak jestem leniwy, żeby to montować i mi się tego nie chciało montować i tylko i wyłącznie dlatego tego nie widzicie. Możecie mi zaufać, możecie mi nie ufać, nie zrobiłem tego na game modzie, zrobiłem to wszystko, zebrałem, zrobiłem, wykopałem wszystko. Te krówki, które tu są, jak widzicie, to właśnie przed chwilą też rozmnażałem i zaraz będziemy je zabijać, bo chciałbym na przykład użyć tej mojej siekiery 1000 metali, żeby zarąbać każdej z nich po kolei, co będzie bardzo fajne. I w ogóle muszę wam powiedzieć, że tak, tu jest moja taka sobie ten farma. Tam sobie zamykałem się i oglądałem jakieś głupie rzeczy na internecie i czekałem, aż to wyrośnie. I w ogóle pełno mi się tu tych zasranych byków pojawia, naprawdę. Patrzcie, ile ich tu jest. Jeszcze, Jezus Maria, no i zaraz jednego zaatakujecie i potem reszta się... Dobra, kłamałem was, ale patrzcie, ile ich tu jest. Oni za każdym razem, jak tylko stąd wyjdę, to oni się tu respią. I to jest najdziwniejsze w tym wszystkim, naprawdę. Bo ja wychodzę, nie? Tak zostaje ich tu... Było tak, słuchajcie, był jeden, poszedłem se w dół po coś, wychodzę, patrzę, a tu jest ich 50 i takie, co jest grane? Po czym nagle patrzę, a oni są mi w domku. Ja się zastanawiam, co do cholery jasnej. No ale cóż, ja z tymi bikami nie mam pojęcia, co trzeba zrobić. Jakby one same się tu respią, nie wiem od czego to zależy, ale jeszcze muszę wam coś pokazać, a mianowicie zacząłem robić magazyn, tak? To jest dość troszkę duży magazyn, dosłownie przed chwilą tu przeniosłem wszystkie rzeczy, możecie sobie popatrzeć, co gdzie jest i dokładnie. Ja to jeszcze będę upiększał i wszystko dodawał, jakoś budował. Na razie tak zrobiłem prowizoryczne, żeby to tylko nie zaśmiecało mi tutaj właśnie tego i wyłącznie miejsca. A przy okazji, jeśli zastanawiacie się, co to jest, to właśnie, bo zrobiłem to trochę tak, że to jest niesymetrycznie. Jak tu się schodziło, to tu zostałyby takie trzy puste klocki. To zrobiłem tak, że tutaj będzie automatyczny piec. A mianowicie, ja już wam tłumaczę. Tu będą skrzyneczki. Ogólnie tak, dirt odpowiada za skrzyneczki, cobblestone odpowiada za te, jak to się nazywa, piece, a marmur za hoppery. Tu jest jeszcze jeden marmur, więc słuchajcie, tak.
Tu się będzie wrzucało, będzie się otwierało skrzyneczki, będzie się wszystko wrzucało, co będzie chciało się przepalić, to będzie zlatywało do pieców, to z pieców będzie od razu tu i automatycznie będę sobie to wszystko robił, więc kozacko. No i tyle chciałem wam powiedzieć, więc cóż, tak, chciałem jeszcze wziąć ziemniaczki i iść pozabijać te wszystkie krówki, zobaczyć, ile mięsa z tego będzie i jak będę bardzo zadowolony z tego, jak wiele krówek tutaj zdobyłem. Więc cóż, moi drodzy, stańmy sobie na środku. Ja powinienem jeszcze potem rozmnożyć, a właściwie to już je powinienem rozmnożyć, więc dajcie mi sekundę. Chciałem wziąć zboże i rozmnożyć je przy was, ale coś się stało i chyba albo rozmnożyłem, albo nie wiem, ale dobra. Weźmy sobie F5 i kliknijmy sobie prawy przycisk myszy. Wow, jak to fajnie wygląda! Jak one dostają takie obrażenia nagle. Wszystkie tak z dupy. Jeszcze jakby to tak ulepszyć tą siekierę, to by jeszcze większe obrażenia tu wpadały. Ale dobra, ja je sobie wybiję i zaraz do was wracam. Dobra, tyle ich tu zostawię, bo potem, żeby je rozmnażać, to jeszcze mi się przydadzą inne. Ale zobaczmy, ile mamy tego mięsa i tego wszystkiego. Jezus, ile? To prawie 2 Jezus, ile ja mam skóry? No, to dzień dobry. 3,5 staka prawie tego mięsa. No i kozacko. I w ogóle takie, też sobie tu zrobiłem takie dekoracyjne rzeczy. Tu, czemu tu nie ma pochodni? Halo, dzień dobry. Toro, weź nie skacz i mnie nie strasz, gościu. One są straszne, one są nieprzewidywalne. Ja się ich boję. Nie wiem, wy chcecie mnie zabić za to, że zabiłem wasze krówki? Wypad, to są moje, ja je rozmnożyłem i elo. Nie wiem pojęcia, gdzie jest ten... Tu pochodnia, ale już wróciłem. Tu też nie ma jeszcze. Gdzie są te pochodnie? Nie mam pojęcia, ale trudno się mówi. Tu też dodałem te ładne takie krzaczki. To w ogóle mi się bardzo podoba. To jest piękne i cudowne, więc ja to bym musiał sobie tu przestawić. Nie, dobra, to tam jednak mogło zostać. Dobra, elo. Idę stąd. To by się przydało przepalić i moi drodzy, zaraz lecimy se. A ty, mordo, won mi stąd, idź stąd, ciś, won, ja się z tobą bić nie mam zamiaru. Głupie to widzicie, on znowu jest w mojej chacie. Ja tam se wejdę do niego. No i co ty tu robisz? Byku? Gościu, idź stąd. Oni mnie denerwują już naprawdę, są naprawdę denerwujące stworzenia. Boże, nie powiem, że nie. I najgorsze to jest to, że nie ma węgla, żeby to przypalić. I to jest troszkę bolączką w dupie, bo chciałbym w sumie mieć chociaż 8 tego węgla, żeby cały stak przepalić, bo dzisiaj idziemy do kopalni w końcu, będziemy kopać, szukać i szperać wszystkiego. Więc cóż, najpierw skoczę sobie po węgiel Dobra, moi drodzy, troszkę się przygotowałem. Ogólnie to mam 48 mięsa, bo mi się już nie chce po prostu czekać na to, aż to się przepali, bo jak Boga kocham, to jest po prostu żmudne i niefajne i w ogóle takie no. Ale moi drodzy, mam już dużo kilofów, trochę wziąłem jeszcze jednego takiego coala, bo czemu by nie. Workbencha mam jakby w razie W. Jakbym chciał coś craftować, mój brat oczywiście znowu drze ryja, bo naprawdę nie ma kiedy. Wcześniej się nie dar, a przynajmniej nie słyszałem. Ale cóż, zdarza się. Idziemy do naszej, prawda, tej kopalenki, którą wykopały nasze minionki. Tylko kurde, zapomniałem znowu ustawić tam wody czy coś, no bo byłoby 100 razy łatwiej. Okej. Nie mam pytań. Nie mam dosłownie pojęcia, jak działają te minionki. Ale jak mają kopać, to niech se kopią. Podwyższyłem trochę na 11 poziom, bo tam było na 7. Więc one się niech kopią. Nie mam pojęcia tak do końca jak, a ja też w sumie będę kopał i też do końca nie wiem, jak to kopać. W sensie... Dobre pytanie. Wydaje mi się, że najpierw tu wykopię jakąś taką większą kopułę i potem będziemy kopać tak po prostu. Wątpię, że długie tunele, bo to nudne po prostu. Szczególnie na odcinek, więc ja będę po prostu wam wycinał coś ciekawego, jak coś znajdę. I albo te miniony będą coś ciekawego robić, więc tak wygląda nagrywanie tych odcinków, to jest śmieszne, bo wiecie, tak wam powiem, że ja se nagrywam to i potem wychodzi godzinny materiał, którego trzeba wyciąć poszczególne rzeczy, żeby to miało ręce i nogi do oglądania i w sumie tak śmiesznie. Tyle chciałem wam powiedzieć. I właściwie też bym mógł zrobić taki pogadankowy materiał, ale czy mi się chce, raczej mi się nie chce, bo to nudne takie, więc cóż, widzimy się dosłownie za chwileczkę. Moi drodzy, długo szukać nie musiałem, już coś znalazłem ciekawego. Jakąś taką, że tak powiem, strukturę, gdzie właściwie to do końca nie wiem, co jest. Znaleźliśmy emeraldy, więc kozacko. To jest znowu ten marmur, oczywiście z modyfikacji, której Astral to coś tam, <laughs> oczywiście, nie pamiętam nazwy, ale dobra, idźmy zwiedzać. Idźmy zwiedzać, bo po to tu przyszliśmy, a nie po to, żeby mi jakieś stalagmity, stalagnaty i inne takie tego typu gówna nie blokowały. Czy to są grzybki? Co to jest? Ło, rozwaliłem. Czy to jest jakieś szkło? Yellow Cave Crystal. Co ja mogę z tego zrobić? Mogę Yellow Rune. Okej, to brzmi ciekawie. Co z tego mogę zrobić? Rainbow Rune, oczywiście, że tak. A that sounds good. Fajnie to wygląda. Możemy trochę tego pozbierać, bo czemu by nie? Czy ja za pomocą kilofa to szybciej zbieram? Ta, więc ja to sobie zbiorę i w ogóle... Czy ja słyszałem żabę?
Jaka mała robuszka! Giń! Szmatławcze. Elo, chodź tu, nie żyjesz. Co ty mi dropnęłaś? Froglek, kozacku. W ogóle gdzie ja jestem? Co to jest za miejsce? To nie wiem, ale te cave'y są kozackie i o to właśnie mi chodziło, żeby one były kozackie. Ponieważ takie zwykłe cave'y w Minecrafcie są dość nudne, bo szczerze mówiąc nic tam się ciekawego nie znajduje. Więc cóż, ja sobie tu pozbieram z chęcią te surowce, bo tu widzę emeraldy, złoto i bardzo fajne rzeczy, więc cóż, ja się zabieram do wykopywania i zaraz będziemy zwiedzać też dalej. O Jezus Maria, co to było? Znalazłem jakiegoś potwora, który wyglądał dość ciekawie. Nie powiem, że nie. No nie, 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 ty nie wybuchaj, gościu, i mi proszę gra nie zacinać. Tu się przed chwilą pojawił, widzieliście to? To było dość ciekawe zjawisko, nie powiem, że nie. Ciekawe są te cave'y, nie powiem też, że nie są ciekawe, bo są ultra ciekawe i ja się troszkę boję tu chodzić, bo no właśnie, bo tu się mogą pojawić mi różne tego typu potwory, bęc, a ja, że mam Dynamic Lights, to zapominam oświetlać, bo ciągle mam jasno i tak zapomina się człowiekowi. I to jest też najgorsze w tym wszystkim, że ja mogę zapomnieć co oświetlić i potem creeper przyjdzie i taki creeper, oh man, no i tak to się skończy potem. Nie stawiaj pochodni, głupku. No i dzień dobry, tak jakby pierwsze diamenty, tylko tak kurde nie do końca pierwsze, ale są pierwsze, dobra, fajnie. I w ogóle zauważyłem też, że to chyba świeci, więc to jest też bardzo ciekawe. W sensie, jeden diament to zawsze jeden diament, nie? No proste, że tak, no ale nie wiem czemu, ale mi tu jakoś ścina bardzo. Trudno się mówi, ja tu wszystko chciałbym wykopać jak najlepiej, najbardziej i oczywiście. Dużo emeraldów w ogóle. W sensie, ja rozumiem, że to jest struktura jakaś z modyfikacji, to spoko, ale fajnie, że dużo diamentów. Więc tyle diamentów, emeraldów, głąbie, naucz się mówić czasem to, co robisz, komentuj dobrze. Jeszcze zanim pójdziemy tam wszystko zwiedzać, to idźmy zobaczyć, co tam u naszych minionków ciekawego słychać, bo w sumie one se tu kopią, no fajnie, że se kopiecie, co tam macie ciekawego dla mnie? Ty mi nie dasz jeszcze tych swoich wyrobów, które wykopałeś, nie mordo? No ja wiem, bo ty Żyd pieroński jesteś i tyle z ciebie było, dobra, elo. To cóż, wy tu kopcie se, ja wam tu troszkę rozświetlę, żebyście się nie pozabijali o byle gówno, i lecimy eksplorować w sumie te niebieskie dziadostwo. Jezus, zombie wieśniaku, ciś mi stąd, gejusie, nie trafiłem, no masz szczęście akurat. Dobra, chciałbym podnieść tego grzybka i zobaczyć, czy glow mushroom, no to ma sens. Mogę zrobić mushroom stew z tego, no to dość ciekawe, mogę troszkę pozbierać tego. To się bardzo fajnie świeci, więc ja w sumie to mogę dać też do farmy, tak troszkę, że tak powiem.
W sensie do krówek, bo to fajnie wygląda, więc ja sobie tego troszkę pozbieram i jakoś tego użyję. Ale dobra, pytanie też moje jest zasadnicze. Czy to gdzieś prowadzi? Bo jeśli nie, no to jestem troszkę smutny, ale jeśli tak, to może być jakaś walka z bossem albo coś. No to tu to mnie doprowadzili do redstone'a tylko i wyłącznie. No zawsze coś, no nie pogardzę redstone'em, redstone zawsze kozacki, nie? Bo tu jakieś mechanizmy, tu jakieś pistony, tu jakieś obserwery, no zawsze to spoko, nie? Mieć takiego... Co ja pieprzę za głupoty, już <laughs> mi odwala. W sensie to nie jest wcale taka głupia głupota. Głupia głupota, no. Język polski to u mnie góruje po prostu na to wszystko i w ogóle. Tu jest lawa, to ja nie chcę tam iść. Tu jest złoto, to fajnie. No i góruje u mnie, że po prostu to się w pale nie mieści. A, o, ty chciałeś mnie oszukać? No, to tak się bawić nie będziemy, ta, ja stąd idę. Elo z tym złotem, to chciało mnie co? Nie umiem mówić. Ale dobra. No to cóż, ja idę w sumie dalej szukać i przydałoby się też obsydian już zdobyć, bo do Netheru też by się przydało też skoczyć, nie? Czy to jest owca demoniczna? Oczywiście, że demoniczna, bo jaka by miała być inna owca, jak nie demoniczna? Więc ja bym w sumie musiał zrobić sobie wiaderko, przepalić trochę żelaza, znaleźć wodę, którą chyba znalazłem właśnie. Ta, znalazłem wodę i w ogóle jakiś cave'ik większy. Tu jest dużo Muszę się nauczyć, które to są stalagdyty, które to są stalagnaty. Stalagnaty to są chyba te połączone z górą i z dołem, więc to są chyba stalagnaty. A stalagmity, stalaktyty to nie ogarniam. Diamenty kolejne! No i dzień dobry. Ach, piękne rzeczy, piękne rzeczy. Ej, w sumie ładna jest ta jaskinia, nie powiecie, że nie, bo jest naprawdę ładna. One mają swoje warianty, na przykład andezytu, no przecież to jest kozacka modyfikacja, uwielbiam ją, ona jest świetna. I w ogóle teraz wykminiłem, ile ja mam diamentów? Jeden, ale tam może będzie ich więcej, bo jak będzie tam więcej, to od razu sobie zgarniemy te obsydian se zrobimy i se zgarniemy. Czemu ja nie wyciągnąłem tego, co miałem wyciągnąć? To ja nawet nie. Ale dobra, tu jest dość dużo zombiaków i to mi się wcale nie podoba, że tu jest ich tak dużo. W sensie rozumiem, że się respią, bo ciemno i w ogóle. Myślałem, że to szkielet, a to tylko jest ten. Okej, no niech będzie. Teraz robimy akcję determinację, a mianowicie trzeba to doprowadzić do pewnego miejsca zwanym lawą, która jest właśnie w tamtym miejscu, ale to nie będzie zbyt trudne i bo mam triki na wodę, które są niezawodne i teraz proszę patrzcie na to. Ach, cudowne, uwielbiam to, wspaniałe naprawdę. A ty, gnoju, top się, najlepiej jakbyś się utopił i nigdy tu nie wracał więcej. W ogóle fajne jest to, że tu jest też choćby takie jedzenie, tylko ja tego właściwie nie chcę jeść, bo to jest takie gówniane jedzenie troszkę, więc ja to mogę wyrzucić, mi to jest niepotrzebne. Możesz nawet, gościu, iść się spalić, bo jesteś mi uselessem największym. I cóż, ja idę po diamenty i zaraz będziemy może wykopywać ten obsydian. No niekoniecznie, bo niekoniecznie tam będą też 3 diamenty, nie?
I powiedzcie, że są chociaż dwa. No oczywiście, że jest jeden, no. Jakby miały być dwa, jak w moje szczęście to nie istnieje i dawno przestało istnieć, kiedy się urodziłem, więc bez sensu, naprawdę bez sensu. Dobra, chciałem to... Cóż, ja idę szukać diamenta, jeszcze jednego, bo jeszcze jeden mi jest potrzebny. I zaraz tu wrócę. Jezus, się wystraszyłem. Zaraz tu wrócę i będziemy kopać sobie obsydian, ponieważ trzeba dostać się w końcu też do Netheru. No więc pronto, mordo. Idziemy szukać diaksów. I przy okazji teraz się cofnąłem, żeby zrobić sobie waypointa, że tu jest wyjście i przy okazji też zauważyłem, że te małe gnojki, które są już tam, wykopały cave'a, więc w sensie jakąś jaskinię, bo powiem tak, w jaskiniach to się według mnie najlepiej szuka diamentów i czegokolwiek. No jak właśnie mówiłem, to są diamenty przy okazji. I tu jest jakaś struktura. Jest więcej diamentów, Boże, jak cudownie, jak wspaniale i najlepiej na świecie. Jakby mi one teraz spłonęły, to bym się naprawdę pociachał, no bo smutne by to było, no nie po to ja tu chodzę i... Nie, nie, ty się spinkalaj mi stąd. Dobra, gościu, teraz to mnie zdenerwowałeś, nie? Tylko weź mnie nie wrzuć do tego gówniaku śmierdzący. Nie żyjesz, dziękuję, dobranoc. To ja tu najpierw oświetlę i zobaczymy, co jest w tej skrzynce. Siema, żabunio. Ja cię tym razem nie zabiję. Gra... Jezus, ale tu ładnie wygląda. Widzicie znowu? Chodź tu! Ja chcę cię zabić! Ty masz... O, wiecie co on miał? On miał zbroję na konia, w sensie... Niósł nią, nie na sobie, tylko niósł ją po prostu. Kolejne diamenty! Jak cudownie! Patrzcie, teraz jestem... On mnie chyba nie widzi. To jest Stoneling jakiś, no dobra. Panie Stonelingu, pan się uspokoi, ja bym tylko chciał pana zabić, no właśnie. Czy ty dropnąłeś mi tylko to, co miałeś na głowie? Chyba tak, tak mi się przynajmniej wydaje. No to idźmy zobaczyć, co jest w tej skrzynce. Jezus Maria, jak się na mnie rzucili! Gnoje śmierdzące, tak? Chcecie się klepać? Gnojarze? Aha, debile się biją między sobą. No i o to chodziło, dobra. Jeden nie żyje i drugi zaraz umiera też. No i elo, tak to się właśnie kończy z frajerami. Ze mną się nie zadziera, tyle chciałem powiedzieć. Elo Benz. Ale to był smutny dźwięk, jak ta żaba dostawała obrażenie. Jest, spadam, tam są za dużo potworów. Przykro mi, pani żabo, że dostała pani obrażenia, ale cóż poradzę, ja nic nie zrobię z tym. Otwórzmy skrzynkę. Złoto! I name tag, dobra, nazwiemy, tylko bym musiał najpierw też stworzyć ten kowadło, jak ja chcę ten name tagi, bo no bo jakoś trzeba nazwać. Czemu one się tu przeteleportowały, to ja nawet nie, chodzi mi o miniony, bo słyszałem, jak się teleportują i kopią, więc to jest bardzo ciekawe. Czy to były diamenty kolejne? Nie, tym razem emeraldy, ale dobra. Fajny odcinek, nawet mi się podoba, bo wiecie, W takim czystym Vanilla Minecraft te kopalnie to nie są aż takie fajne i ekscytujące. Dobra, no co, z czasem się pojawi cave'ik i jakiś spawner od czasu do czasu i kopalnia, to jest to wszystko. To jest trochę smutne. Ja dalej uważam, że w Vanilla Minecraft Który to był? No chodź tu, śmierdzielu głupi. No taki cwany jesteś? Teraz umierasz, elo. Dalej twierdzę, że Vanilla Minecraft powinny mieć inne wymiary. No niby teraz dodali tam te jakieś wymiary. Siema, nietoperki i inne tego typu bęc. No wybuchnij se, cwaniaczku głupi. Giń. A ty co się cykasz, głąbie? Masz ten. O Jezus, nie chciałem cię uderzyć, ale dobra. XD. I powinny być jakieś urozmaicenia w tych kopalniach i jakieś też ten, że tak powiem, nowi bossowie, jakiś mini bossowie w tych jaskiniach. Boże, przecież to by było cudowne. A dlaczego tym bardziej powinni aktualizować Minecrafta pod względem kopalni podziemi i tego typu? Bo na początku, jakby ktoś nie wiedział, Minecraft miał być grą dosłownie, gdzie się kopie. No w końcu Minecraft to jest mine, czyli kopanie, tak? No to jest 1000 IQ, tylko że oni tego nie rozumieją i nie wiem, dlaczego Mojang tego tak nie robi, jak powinien według mnie tak robić. I nie mam pojęcia też, dlaczego mój brat że tak japę, to jest straszne i okropne i bardzo smutne. Dobra, gdzie są te minionki wszystkie? No siema, miniony. Widzę, że zrespawniliście mi przeciwników, co jest bardzo złe, bo ja bym się w sumie nie chciał z nimi bić. Czy wy jeszcze to kopiecie, czy tego już nie kopiecie? Nie mam pojęcia. Jeśli to kopiecie, to kozacko, to kopcie dalej, ale najpierw to ja bym chciał... Dobra, już mordo, nie musisz kopać, w sensie... Oddajcie mi ten... Dobra, kopcie jeszcze. Czy ja włączyłem stoper w ogóle? Ta, włączyłem. Już mam pół godziny na materiału. W sensie zapomniałem też wycinać tego, jak nic nie mówiłem, więc... Dobra, lećmy sobie do tak zwanego miejsca, gdzie jest obsydian. Dokładnie. I zróbmy sobie od razu diamentowy kilof i to wydobądźmy, żeby mieć na tak zwany crafting table i oraz tego typu podobne rzeczy. Więc cóż, moi drodzy, pierwsza diamentowa, nie, druga diamentowa rzecz w naszej serii jest to diamentowy kilof. I cóż, zacznijmy wykopywać.
Why are we still here?
Well, shit. Dobra, mam tego 15, wydaje mi się, że to starczy, tylko i wyłącznie dlatego, że 4 jest chyba na ten, na tak zwany, nie crafting table, na enchanting table po prostu, więc więcej mi nie jest potrzebne na to, a na ten, na co? Na portal do Netheru, no jest 10 tego potrzebne, więc Nie widzę sensu brać tego więcej, więc cóż, moi drodzy, chyba stąd wychodzimy, bo <laughs> zdobyłem właściwie to, co chciałem. Dłuższy ten odcinek nie musi być. A jak będę chciał sobie pochodzić tu po kopalniach i w ogóle, no to zrobię chyba streama, odpalę po prostu, jak będę chciał pokopać po prostu tak dla siebie, pogadać z ludźmi i w ogóle. I cóż, lecimy chyba do góry, lecimy, tak mi się przynajmniej wydaje. Czy ja tu słyszałem wieśniaka? Co jest grane? Wieśniak pod ziemią. Siema, panie archeologisto. O, 13 za jednego diaksa, to jest Nie umiem czytać, przepraszam. No niby stać mnie na to, mordo. A co ty masz w skrzynce? Nic tu nie masz. Se chłopcy... Nawet nie wiedziałem... No tego nawet nie wiedziałem, że ten... Że mogę takiego kogoś spotkać tu. Dość ciekawe, dość ciekawe i okej, czy ja chcę coś od ciebie kupić, stary? No ma niby 18 tych tego, nie? I ja bym sobie mógł nawet... Kupię, bo śmieszne to jest. Ja chcę to założyć, zobaczyć, jak będę śmiesznie wyglądał w tym. No i super, moi drodzy. I tym miłym akcentem będziemy się chyba żegnać. Albo najpierw wyjdziemy sobie do góry i zobaczymy, co tam ciekawego u tych moich ziomeczków, co kopią. <laughs> Mordo, co ty tu robisz, to ja nawet nie. Dobra, to lećmy se do tych naszych ziomeczków, co tam se kopią. Tylko nie mam pojęcia też do końca, jak się mam tam dostać, bo już zgubiłem drogę. I tam jest zombiak, ja tam nie idę. Ja się z tobą, cholera jasna, bawić nie chcę. Nie mam pojęcia, co ten archeolog tam robił, ponieważ no nie mam pojęcia. I nie mam pojęcia też, czy dobrze idę. Tu jest ta żaba, którą znowu widzimy. Te żaby są słodziutkie, w sensie są bardzo, ale to bardzo małe. Ale są super, bo są fajne i słodkie i mi się podobają, nie powiem, że nie. Więc cóż, ja tam lecę do nich. Klikniemy sobie Unsummon, żeby zobaczyć, co tam ciekawego dla mnie przygotowali pod względem cudownych rzeczy. Więc cóż, idźmy tu, kliknijmy sobie siema mordy, gdzie jesteście? Tu jesteście. Klikniemy sobie M, Unsummon Minions. Zdobądźmy to wszystko, co oni tu... Czy oni wydropili jakieś diamenty, czy coś? No nie widzę, ale dobra, ja sobie to wszystko pozbieram na spokojnie. Okej, no to wszystko. Ogólnie to zapełniliśmy dosłownie wszystko, praktycznie cały ekwipunek i w ogóle znalazłem, nie wiem, czy to jest lapis, bo to nie wygląda jak lapis, bo to się dość świeci mocno i to też ciekawe, ale to jednak jest lapis. Więc cóż, moi drodzy, ja lecę do góry i będziemy kończyć ten odcineczek, więc cóż, zaraz się... <laughs> Nietoperek, no siema nietoperku. Może sobie sprowadzę jakiegoś nietoperza na chatę, bo... Ała! Co ty mi robisz? Nie wiedziałem, że ty mnie możesz atakować. No teraz to mnie zdenerwowałeś. Nie ma bata. Ha, nie ma bata, bo wiecie. Zeslowował mnie gnój śmierdzący. Ugryzł mnie. Dziabnął mnie. Co za frajer i bombka. Moi drodzy, muszę wam powiedzieć, że przecudownie wyglądam w tej czapece, ale Chciałbym też wam powiedzieć, że tym miłym akcentem bardzo dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. W następnym będziemy robić enchanting table, będziemy enchantować rzeczy i ogólnie będziemy też teleportować się może do innego wymiaru, albo zrobimy coś innego, jeszcze się zastanowię. Ale cóż, moi drodzy, ja wam serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się spodobało, jeśli tak, wiecie co robić, a ja się z wami żegnam, do następnego, do usłyszenia. Trzymajcie się i bye!